Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Szymon. <laughs> A dzisiaj znowu sobie zagramy w League of Legends. Dzisiaj są ze mną trzy osoby, czyli Bartuch, który jest chory, znowu. Eee, Koza Bronik.
Witam bardzo serdecznie.
No tak, tylko on nie gra na swoim koncie, nie? Wiadomo.
Czyli to jest moje konto, bo na tamtym mam bana.
Pochwal się na ile.
Na jeszcze sześć dni było na dziewięć.
Mm. No i Polak to bohater.
A
No siemanko, siemanko. Jem cukier.
Jem cukier. Jem.
on tutaj mamy bogaty team. Znaczy biedny, ale bogaty.
Biedny, bo tylko dwóch. Trzech nie ma skina. Ale zawsze lepiej niż czterech.
No gdzie?
Zaczęło się.
Dobra, ej, co mam budować?
Co za emocje, proszę państwa.
Co mam budować?
Ej, robimy invade'a, robimy invade'a, bo mamy blitza.
Tak, nawalamy. Już, co mają na dżungli? Nie mają dżungli, to nie robimy invade'a, bo...
Ej, co mam kupować?
Aha, faktycznie. Czekaj.
Invade'a mam kupować?
Ej, weź mów Filip, co ma kupować, bo on nie wie.
Y, kup y, buty. Gdzie ty? A nie! Ty jesteś Aszką, no to kup tego. Do ran... Y, ostrze do rana.
Witaj w Summoner's Rift.
No, a co dalej? I co mam teraz składać?
Bartas jakie...
I potka jednego.
Ej, ale Bartas ma run, ale Bartas ma armora. Lol.
I kasę.
No dobra, i co mam...
I w tego takiego trinketa, takie żółty taki. Nie wiem, jak to jest po polsku.
A ja sobie...
Ale gdzie to jest?
Na początku to jest za free. Jak masz all items, wszystkie itemy to pierwsze.
To pierwsze są...
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Aha. Hmm.
Widzisz?
Kula jasnowidza?
Nie, takie żółte, no.
Badawcza soczewka? Aha, strażniczy totem, no.
Tak, no. To to.
No dobra, ale co...
On nie wie, o co w
Brawo.
No to to wiem, a co mam składać potem?
tym chodzi. On nie wie...
Kosę statika.
Kosa statyka.
Tak, kosy taki, a potem krwiopijca.
I potem infinity.
Tak. A ty Infinity u niego po polsku, nie?
Razem.
Bo tylko dobrzy, dobrzy gracze tylko mają po angielsku, nie?
Nieskończoności.
Pojawiły się stwory.
Dlatego Kozberek powinien mieć po polsku, ale...
Tak.
<laughs>
Ta breakdance?
Ja,
Ja oczywiście będę lamił Aszką.
Poprowadzę.
No.
ja śmieję siebie.
Jak wszystkim.
Jak wszystkich.
Dobra, fulać.
Patrz, co ja zrobię. Patrz, wyczuję.
Idziemy właściwą drogą.
Bum!
Brawo.
Dobra, lecę.
Ja jestem z Blitzcrankiem na bocie, jak co.
No nie mów.
Potrzebny mi jeden strzał.
Ty to jesteś naprawdę
<laughs> Szybki, nie?
O!
szalony po prostu.
Patrz, patrz, patrzcie!
Szalony. Wchodzę na nich bardzo. Czemu oni ich jest trzech na... Nie wchodzę.
Nikt mi nie ucieknie.
Sorry, mam jebany. Ej, czekaj, niech cię tankują.
Pij tam pod tą wieżą, to masz na nich. O!
O Jezu, mamy tego Wukonga.
Liczy się każda strzała.
Ha? What the fuck?
Pierwsza krew.
Czemu Fizz jest w ogóle? Brawo, hitujesz tylko.
Ej, lepiej jest u Aszki Q czy E?
Musimy przejść naprzód.
Ja nie wiem, jak demon ma trzeci level, nie?
W jest najlepsze, gościu.
No to tak, ale jak już się ma W, to Q czy E, bo
Ej, tak!
To Q.
mam tylko...
Ej, zabij go, zabij!
Nic nie zrobię, czekaj. Już idę. Szósty muszę mieć.
Szybko.
Szósty muszę mieć.
Ja mam pierwszy level, on trzeci.
Y, trzeci, trzeci.
A masz stuna?
No, mam stuna, ale nie mam doskoku. On mi odskoczy, patrz.
A, a on ma swoje E.
Tak nade mną przeskoczy.
Leć.
No właśnie. On przeskoczy nade mną, patrz to. Widzisz?
A.
Nawet dobrze mi aż tą Aszką idzie teraz. Na razie.
Moje strzały są zawsze celne.
Ej, ten... O, jak miałem, ja nie wiem już H P, to on mnie sflashował i nikt nimi nie zadał. I dawaj.
Nie myl łaski ze słabością.
O, Fiziu, dzięki.
Przeciwnik pokonany.
Dzięki.
Dzięki.
Przeciwnik pokonany.
Piąteczka, ej, daj piąteczkę taką, dawaj ją. Dobra, to było super.
Szybszy niż moja strzała? Wątpię.
O, fajnie, bo mam killa, ty też.
Ty. Jax Counter trzy. Wow.
Wow!
Wow, wow, ej.
Ja to jest ten, to jest ten master, co wtedy, nie? Z nami był.
No, tak.
Ale widać, że no P.
Freljord ponownie będzie narodem.
Widać, że nowe.
A ja sobie w farmie tylko tym zedem.
Dobra, idę do Bartucha. Bartuch ma czwarty level, oni mają drugi.
The fuck?
On dostanie szósty i się po prostu na nich wbija.
Mam wprawne oko.
No, ten to jest mega.
Patrz, co on robi temu temu, nie? Jo.
O Boże. Ale on ma pasywę.
Ale flash poszedł.
Oj, mam mastera na tym. Na błocie.
O ludzie, nie No patrz, co robicie.
Wiemy, bijemy ich.
Kurwa.
Patrz, już sflashował. Bartuch nawet puszujesz ich tam.
Nie chybię.
Skoczył! Skoczył! Nic nie zrobię. Idę sobie. Nie puszuj i zaraz dedasz i będą do mnie pretensje, że nie przychodzę do kogoś czy coś.
To ja?
Jesteśmy jednością.
Nie.
Ale to Q trzeba włączyć, tak?
Z sflashował?
Zobaczmy, jak blisko podejdę.
Master chyba do was pójdzie na mida, albo dobra, nie siedzi u nas.
Tak skoczył.
Blitzcrank sobie stoi, nie? Tylko ucieka.
Zawsze mam przewagę wysokości.
To już ja jestem lepszy teraz. O ja. Yeah.
Przeciwnik pokonany.
Pionowa U Jezu.
Avarosa mnie prowadzi.
O, dobra, nie pada.
Przeciwnik pokonany.
Jestem mądry, nie mam many, nie.
Ej,
Szybko.
Ja, ej.
ej, nie tego?
Double zaraz ci już ci.
To mi zpikowa jak mało H P. A ja... Ja mam piąty zacząłem akurat teraz.
Żeś miał szósty.
Strzelaj pewnie.
Kurde. Dziwnie, dziwnie mi się farmi na...
No właśnie, nie trafił cię.
Ło, mnie, ale mi place'y zrobił.
Nie trafił cię Z, to zrąbał już.
Kurde, ja tu nie mam many, a Blitzcrank nic nie robi, nie?
Wymaga pewnej ręki.
No bo on stoi, czeka, aż się...
No właśnie. Ej, wbij mi ich zabijamy.
Ty ich
Chyba, że on mnie zabije, bo...
No ty się lepiej nie...
Musisz go zestunować.
Prosto między oczy.
Musi, musi E zmarnować. O, dobra.
O, skoczył? Dobra. Już nie ma depsów, żeby cię zabić.
Dobra, ja tu, ja tu farmię.
On ma buty, dobra.
Sojusznik pokonany.
O, patrz to!
Najlepiej pracuje zdalnie.
Udało ci się zabić wroga.
Tu przyjdzie? Nie.
On chyba będzie mnie chciał zabić, no.
On przyszedł do ciebie, dobra.
Dawaj!
O, on ma to.
Kurde.
Za Freljord.
Ale nie ma.
No bij, bij go z tego dystansu, jak masz. Weź.
Ale on robi... Ej, ten...
Ale nie ty, do Szymona. A ty dobrze wiem.
Ha.
O wiem, on nie no, nie chciałem go, był tak na krańcach tych działania tego.
Potrzebny mi jeden strzał.
Pierwszy raz trafiłem w niego, nie, nie zrobił E.
Ale ładnie, mam już jednego killa.
Ale...
On many już prawie nie mają.
Trudno mi się farmi na niego.
No człowieku, ja już miałem zero many, nie?
Dostać na E.
Znaczy on ma, to ja spadam, bo on mnie, on mnie rozwali.
Mam wprawne oko.
Ja się nie zje. Weź.
Nie, on mnie rozwali.
No
On tylko
Ja se idę.
dobra, jest ulti!
użyje...
Ej, Filip, Filip, jakbyś do mnie przyszedł, to byśmy załatwili mastera, bo ja bym go spowolnił.
On użyje ulta i E i...
Chociaż nie,
Zjednoczeni
Ej, wiesz
Ja zaraz...
jesteśmy
jakie ja bym
dobra, Wukong przyszedł.
potęgą.
mógł place'y? Wiesz jakie ja bym mógł...
Ja zrobię W i wbijam, albo już wbijam na to.
Ty wiesz jakie ja bym mógł place'y zrobić z tym, z tym?
Masz szósty?
No właśnie, czekaj, nie mam. Nie mam szóstego.
Jesteśmy jednością.
Mam szósty, dobra.
Wow!
Nie.
Czemu ja skoczyłem? Ale,
What the fuck? Kryjcie to!
Przeciwnik pokonany.
ale dobre, dobre ulti!
Musimy przejść naprzód.
Blisko. Idę do was, Szymon, co, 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 co?
Dwa trupy.
Ale what?
Bartuch jaki koksu, nie? Jeden.
Kurwa, ja już nie mam many, nie? Ja tu cały czas stoję bez many, to wiesz.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Wukong zultował, tak się kręcił w kółko, Szymon?
Nie wiem, chyba. Co? Nie, nie patrzyłem. Chyba nie.
A nie, teraz.
<laughs> Dobra, zabiję.
Seryjny zabójca.
Uuu, jakie place'y!
Poprowadzę was.
Przeciwnik pokonany.
Fel.
Ej, widziałeś jak go zjechałem?
I ty miałeś, ty, ty się nie cofałeś wtedy, nie?
Nie.
No, no to była.
Wiesz jak go zjechałem? Ej, debil, debil ten, patrz to.
Prosto między oczy.
Ja użyłem pół, a ten do mnie sfleszował. Ja przy, y, ten, dałem, y, dałem się tam na W. Y, on użył ulta, ja zużyłem z ulta swojego, Ignite'a dałem i ten mi spada.
Nie myl łaski ze słabością.
Ale down.
I tu mamy mastera, nie? Tylko że ja nie mam, wiesz... Yy, many.
Ej, coś czuję, że ta gra będzie easy. Nie wiem dlaczego.
No, znaczy mi też się fajnie gra, wiesz.
Już jest.
Ej,
Strzelaj pewnie.
No Szymon ma jeden zero, goście, ludzie. Bartek ma trzy zero.
Ej, oni mają... No właśnie. Ale patrz ich levela Bartasa.
No bo Bartek jest jeden. Oni mieli jeszcze mniejsze.
Wiem.
Lepszy niż moje
Bartas.
Bartek, idę do siebie i bierzemy, dawaj.
ciało? Wątpię.
O, mam przewagę levela nad Fizzem, spoko.
Bartek ultuj już.
Fizek, Fizek.
Że ja nic nie zrobię nawet, bo ja nie mam many, nie?
Szybko.
Weźmiesz?
Ale stoję i farmię dalej, nie?
Spustoszenie!
Nie goń.
Nikt mi nie ucieknie.
I dostaniesz farmę, Bartek.
Dobra, ja się muszę cofnąć.
Zawsze mam przewagę wysokości.
Spustoszenie.
Ah.
Dobra, sobie kupiłem tam coś składową do tego, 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 nie?
Osoby.
Idziemy właściwą drogą.
Bartek, ty masz cztery? cztery zero.
Obym się lał, gdyby go teraz tam kogoś trafił z ulti.
Ej, ja mam właśnie...
Bartek, obij go tam jeszcze trochę mocniej, ja tam wejdę, wezmę kilka.
Sojusznik pokonany.
Ej, ja...
Wow! Widziałeś to?
Udało ci się zabić wroga.
Widziałeś to? Patrz, gdzie ja stoję! I trafiłem kolesia tam, gdzie jest trup Bli- Blitzcranka z ulti i go zabiłem.
Bardzo dobrze. Jeszcze ma pasywkę?
Avarosa mnie prowadzi.
Nie. Gdybym miał i
Smite! Smite!
Nie do powstrzymania.
Zasmajtowałem, dziękuję.
Freljord ponownie będzie narodem. Za Freljord.
A jak...
Seryjny zabójca.
To dla was informacja, nie? Za pół godziny będzie odcinek, który wczoraj nagraliśmy.
Koniec serii.
No i bardzo fajnie. Ja, ej, piszemy wszyscy report master.
Kurde.
Liczy się każda.
Ej, ale gdyby ten, gdyby master mi tu nie, nie wyskoczył, to bym luzem
Dawajcie.
Twoja drużyna
zabił. Ej, weź wszyscy
Piszemy report
zniszczyła
mid, nie?
master.
wieżę.
Report master piszcie.
Dobra, na...
Zobaczmy, jak blisko podejdą.
Dobra, spoko. Ej, ale gdyby master nie przyszedł, to bym luzem. Fajnie zjechałem tego. No.
Master jest taki słaby, nie wiem.
Ej, a właśnie, a Z nie jest kontrą, aby na Fiza?
Pokój wymaga pewnej ręki.
Jest, bo może uniknąć.
No właśnie, dlatego. Ale report mi.
Moje strzały są zawsze celne.
No problem.
A ten u nich Zedzik trochę słaby jest.
O, on arczy.
Ja ten mój item, co ja mam, ten dobry na tego Zeda, nie?
Co masz? No, tak, tak.
Zawsze się
Patrz,
Kurde, nie
Dominacja.
Ja nie...
trafiłem z ulti.
ulti, gość! Ultuj, ultuj!
No już nie trafiłem go.
Kosper.
Przeciwnik pokonany.
Ale to Kospera, Kosper nie miał.
Nie mam ulta, nie?
Wiem, ale i tak żeś go zjechał, ty żeś go po prostu.
No on, on ulta użył, nie? Jeszcze. Ej, nie, zostaw mi farmę.
Najlepiej radzą.
Bosko.
Nie?
Tak, a przynajmniej mam dużego.
Sojusznik pokonany.
Dzięki, nie?
Czuję, Bartek do zera jedziemy.
O, widzieliście to?
Seryjny zabójca.
Nie mogę się ruszyć. Fucking hell.
Egzekucja.
Wow!
Nie mogę się ruszyć.
Bartek do zera, do zera.
Dzie...
Ale patrzcie, staty trzy jeden zero.
Właśnie, dzie... Dzięki za, za dużego, nie? Oj.
Ej, dobra, złożyłem
Chyba masz duże.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
tą, tą kosę taką. Co teraz?
Wow! Nie.
Hm?
Teraz?
Bym powiedział, że... No bym...
Już masz?
No?
No to bardzo, no to Infinite buty jeszcze kup, Berserkera. One się
Ej, coś czuję, że zaraz padnę.
takie srebrne.
O, Fisiu, jaki... Kurde, koks.
A tak po polsku to jakie to są buty?
Berserkera.
Aha, te, dobra, widzę. Dobra, sora.
Ja mówię, zbuduj buty Berserkera, jak są po polsku, nie?
Nie trać skupienia.
<laughs> Ja zrozumiałem, bu- a ja, ja to nie umiem, ja chyba czytać nie umiem, ja to przeczytałem jako buty boksera.
Ale suchar żeś zawalił teraz. <laughs>
Buty.
Buty boksera, nie?
<laughs> O no.
Szybko.
<laughs> Buty boksera.
Nie no, spoko, spoko.
<laughs>
Żarty mają swoje granice, tak?
Nie do powstrzymania.
Oh my god.
Jestem ciekaw, czy ty Fisiu będzie...
Musimy przejść naprzód.
Dwa trupy.
On, jak on plecy robi.
Ej, idź stąd już, Filip, idź stąd, bo ona mi ten farmę zabiera.
Legenda.
Szymon i Farma, bum, bum.
Przeciwnik pokonany.
What?
No dalej,
Nie
Dobranoc.
odejdź stąd, bo ja chcę dziewiąty level zrobić.
Good job, Riven, nie? My z Bartkiem do zera w tej grze.
Unicestwienie.
Aha, ej!
Jeszcze Ace'a se walnął.
No ja też zabiłem, dziękuję, nie? Nawet nikt nie zwraca uwagi na to, nie?
Ja mam trzy kile i co?
Liczy się każdy strzał.
Że Fisiu użył ulta.
Zaraz im, zaraz im wieżę tutaj niszczymy.
Ja nie.
Dwa dedy, gościu, dwa dedy, tak.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ty wiesz, ile to jest?
Ja mam jednego deda.
W przeliczeniu na polskie to jest... I Szymon ma jakieś koksu jest, koksu Szymon.
Nie chyb.
Blitzcrank nie zabija.
Nie mów.
Ale ich przepchnęliśmy.
Poprowadzę.
Nie opłaca mi się.
O, patrz, to przyszedł.
U, tak, u.
O, chodź tutaj do mnie.
Zaraz przyjdę. Ja się w ogóle właśnie ja się raz cofnąłem.
Przeciwnik pokonany.
Uhuhu.
Robimy dragona?
Blitzcrank mi killa zabrał.
Le.
Ja se zrobię jeszcze blue.
Ej, dawaj dragona.
Ja se blue.
Ej, Blitzcrank mi zabrał killa.
Patrz, kogo znalazłem.
Yeah.
Seryjny
Jak to
Blitzcrank mi killa
zabójca.
sksił?
zabrał.
Wow!
Mam wprawne oko.
Wow, O P! Tyle. Widziałeś, ile on...
Ej, ale to było... Przyznaj, że to był dobry K S.
Widziałeś, ile on wziął, ile on hapsów stracił na tym wszystkim?
Brawa. O, tutaj przyszedł, proszę państwa.
Idę do was, idę.
Chodź, patrz.
Legenda.
Dobra, nie byłem potrzebny.
Dzięki. A i myślałem, że ja zabrałem.
Bosko.
Chodź dragona zrobimy.
Co to za u kogoś disco pola jakieś leci, nie?
Tak.
Rosa mnie prowadzi.
Ale siory.
No ej,
Bartek, tu masz killa, no nie cof, ale no.
żal.
No.
Dawaj, dawaj go.
Help me!
What?
Help me!
Łojdana, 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 łojdana,
Daj mi go.
Pustoszenie!
łojdana.
O, ale,
Wow, kurde!
Koniec serii.
ale, ale on poszedł na mnie, Ignite.
<sighs>
Piękny gościu. Patrz, ile mi z ulta zadał, widzisz? Zero.
Dobra, co po tych butach?
Łojdana, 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 łojdana.
Co po tych butach kupować? Co kupować po butach?
Łojdana, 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 łojdana.
Rudy!
Infinity. Nieskończoności po polsku.
Nice kill.
Co by się tu stało?
Tank.
Łojdana, łojdana,
Najlepiej pracuję zdalnie.
Warta!
łojdana, łojdana.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No zabij go, Filip!
Dana, co by to się stało?
Ja już go tak osłabiłem. On mi ostat...
Gonię gościa, gonię gościa, gonię gościa.
Ja się cofam, Bartas, nie?
No zabij go, kurde!
Dobra, ty tam lutem.
dwadzieścia siedem hapsów, nic mu nie zrobię.
Legenda!
Jesteśmy jednością.
Ja nie mogę.
Ja pierniczę. Ale gościu miał fuksa, nie?
dwadzieścia coś hapsów.
Ja się tylko zastanawiam, czy gdybym...
Wywaliło.
Ja się tylko zastanawiam, czy gdybym nie uciekał i bym kolesia zaczął bić, to bym nie zabił go.
A ja ci źle powiedziałem, dobra. Po tych butach, te, po, jak te buty masz, to składaj krwiopijca.
Zjednoczeni jesteśmy potęgą.
Mhm.
Nie Infinity.
A, ej, co?
Gość nie ma, ma pasywkę. Yo! Idę tam, idę tam! Mój smite leci, smite leci!
Freljord ponownie będzie narodem.
Ty na i
Kurde, nie zdążę. Bartuk utility. Aż niestety.
A.
Robię se redziocha, redziocha.
Nie trać skupienia.
Robię tere, te, te, te. Łajdana, łajdana, łajdana.
Chodź ktoś do mnie, chodź ktoś do mnie, bo on mnie zabije.
Przeciwnik pokonany.
No mówię wam, chodź ktoś do mnie, nie mogę grać sam na linii.
Zostałeś pokonany.
Możesz. Tylko
Ja cały damage, a ten, a ten sry tylko pisze, ja mu się zesram na ryja, nie sry.
O, nice skin.
Gdzie jest ten Blitzcrank?
Noob.
Ja pierniczę, Blitzcrank miał być na to, na bocie.
O!
Ja pierdzielę. Już mam trzy trzy jeden.
Nie jeden na dwóch, bo ci Bartek wykierowałem akcję na początku.
Sześć, dwa, dziewięć, już sądzę.
Szybko!
Łajdana, łajdana. Specjalnie zrobię Bartek, żeby on padł, wiesz?
Arthas taki agresywny, tutaj wchodzi pod wieżę.
On może, nie?
To bogatemu zabroni.
Nie jest bogaty.
Żal.
Biedno bogaty.
Biedny, bogaty. Ej, jakbyście ich os...
Bogaty w swojej biedzie, nie? Się mówi.
Zawsze mam przewagę.
Ri?
Sojusznik pokonany.
Co robisz, Barta? Co robisz?
Bartek, masz do zera, obojętnie, możesz przegrywać.
O, ale zrobisz to.
Czy mój, mój pies właśnie se wskoczył na łóżko? Nie wierzę w to.
Ej, za triple killa!
Dobrze, dobrze.
Nie No.
Dajcie Szymonowi, Szymon ulti!
No, za dziesięć sekund.
Nie. Mogłeś mu zostawić kozę.
Nie.
Nie do powstrzymania.
Właśnie.
Nie, ja miałem ulti za dziesięć sekund.
Bartek, czemu ty go nie lejesz, masz ulta?
Idziemy właściwą drogą.
Ja tam mu...
Uważaj, Mundo. Znaczy Wukong, sorry, Wukong.
Ja widzę stół. O!
Do?
Mój ten...
Legenda.
O, ej, ja pier... Widziałeś ona?
Pokój wymaga pewnej...
Ja go tyle razy trafiłem, on miał takiego fuksa, nie? Już ja bym go zabił tam.
Widziałeś, co ona zrobił? Ej, Szymon dał ulta, nie?
Tak ona, o ludzie.
No. Daj, nie.
Strasz med, strasz med.
Strzały są zawsze.
Ale nie atakuj ten.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Barta, ten, no, ja Barta, no. Szymon, ty nie atakuj, jak masz Q włączone. Włącz Q.
No wyłącz go.
Taka
Za Freljord.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
O nie. O, dalej.
Łojdana, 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 łojda.
Koniec serii.
Bartuch oczywiście sfidował, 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 sfidował.
Koniec serii. Dwa trupy.
Ej, no.
A teraz, zaraz pewnie sfiduje.
Udało ci się zabić wroga.
Albo nie.
<laughs>
Ile wy macie życia? A ja, te, ja tam kolesia też zabiłem, jakimś cudem, ale go zabiłem.
O ludzie. Zabiłeś teraz.
Zabiłem kolesia.
A, bo to w trzech zginął, myślałem, że... cztery sześćset kasy, nie?
tysiąc sto dziewięćdziesiąt.
Piesek Winsona Epic.
Takie plejty.
Szybko.
Nie składam tego nigdy, ale nie.
Pozberek. Uciekamy.
Tak. Będzie cofał, to go zabijesz. A tam dam ofensywnego warda.
Bartek miało być do zera.
O Boże!
<laughs>
Gasol!
Podali się, lol. A chciałem sobie jeszcze pograć. Kto się
Zwycięstwo!
Gasol, przyjmij!
chciał dzisiaj żegnać?
Odbierz.
Kto się chciał dzisiaj żegnać?
Ja się żegnam.
No to dałem.
Żegnam was wszystkich bardzo serdecznie.
Na razie!
I O P.
<laughs> Nie, przednia rozgrzewka.